Mój bracie, moja siostro, czy kiedykolwiek wyobrażaliście sobie, że obudzicie się jutro ze zmienionym życiem? Bóg ma moc zmienić każdą sytuację w jednej chwili, a dzisiaj, dzięki tej potężnej modlitwie, może rozpocząć się dla ciebie nowy czas. W Biblii widzimy, że Pan zadziałał nagle w życiu wielu osób, otworzył drzwi, z których nie było wyjścia, przyniósł niespodziewane cuda i w ciągu jednego dnia zamienił się w niewolę. To samo namaszczenie jest dostępne dla ciebie teraz. Ale uważaj! Każde słowo tej modlitwy ma swój cel i konieczne jest dotrzymanie jej do końca, aby otrzymać pełny wpływ tego błogosławieństwa. Zanim przejdziemy dalej, zostaw lajka, subskrybuj kanał, aby nie przegapić tak potężnych modlitw jak ta i napisz swoją prośbę modlitewną w komentarzach, będę się za Tobą wstawiać. Teraz otwórz swoje serce, bo Bóg może Cię dzisiaj zaskoczyć. Panie mój Boże, w tej chwili wchodzę do Twojej obecności, aby wołać o nadprzyrodzoną przemianę. Wiem, że Twoja moc jest nieograniczona, że nic nie jest poza Twoją kontrolą i że jedno Twoje słowo może całkowicie zmienić moje życie. Dziś padam na twarz przed Tobą, uznając, że potrzebuję Twojej interwencji, aby żyć w nowych czasach. Wiem, że Pan jest Bogiem nowych początków, cudów i odpowiedzi. Dlatego wołam z wiarą: dokonaj całkowitej zmiany w moim życiu w imię Jezusa. Ukochany Ojcze, są obszary w moim życiu, które utknęły, są zablokowane, bez postępu. Ale Twoje słowo mówi, że to Ty otwierasz drzwi, których nikt nie może zamknąć. Dlatego dzisiaj oświadczam, że każdy opór, każda niewidzialna bariera, każde duchowe opóźnienie jest teraz przełamywane. Niech niebiosa się nade mną otworzą i niech rozpocznie się nowy cykl. Wierzę, Panie, że nic nie jest w stanie zatrzymać Twoich działań i że punkt zwrotny już nadchodzi.
Panie, wiem, że w ciągu jednego dnia odmieniłeś historię Józefa, wyprowadziłeś go z więzienia i umieściłeś w pałacu. Wiem, że w jednej chwili rozstąpiłeś morze dla swojego ludu i usunąłeś z niewoli tych, którzy krzyczeli. Dziś stawiam siebie w tej samej pozycji wiary, wierząc, że w ciągu jednego dnia wszystko może się zmienić w moim życiu. Wiem, że Twoja moc się nie zmieniła i że jesteś wierny, aby dokonać nieskończenie więcej, niż mogę sobie wyobrazić. Boże, proszę Cię, dotknij teraz każdego obszaru, który potrzebuje transformacji. Jeśli są długi, otwórz drzwi zaopatrzenia. Jeśli jest choroba, wylej swoje uzdrowienie. Jeśli jest smutek, napełnij mnie swoją radością. Jeśli panuje zamieszanie, przynosi to jasność i kierunek. Wierzę, że Pan już porusza niebiosa na moją korzyść i że niemożliwe zostanie dokonane w imieniu Jezusa. Ojcze, w tej chwili modlę się za tych, którzy czują się zmęczeni, zniechęceni, bez sił do dalszego działania. Wielu przeżyło trudne dni, nieprzespane noce i głęboką udrękę. Ale dzisiaj, w imieniu Jezusa, ogłaszam moment zwrotny w ich życiu. Niech zniknie wszelkie zniechęcenie i niech rozpali się na nowo płomień wiary. Niech nadzieja wróci do serca, bo Ty jesteś Bogiem, który wszystko czyni nowym. Panie, wiem, że wiele osób tkwi w ranach przeszłości, w bólu emocjonalnym, którego nie mogą przezwyciężyć. Ale dzisiaj wołam: uwolnij, uzdrów, przywróć. Usuń z serca cały ból, całe rozczarowanie, całą traumę, która uniemożliwiła postęp. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, zaleje serca tych, którzy cierpią. Niech doświadczą nowego startu i pełni Twojej miłości.
Boże, modlę się za tych, którzy szukają pilnej odpowiedzi. Ludzi, którzy potrzebują cudu, rozwiązania, jasnej odpowiedzi. Niech dzisiaj, Panie, niebiosa się otworzą i niech nadejdzie odpowiedź. Niech wszelki duch wątpliwości zostanie rozwiany i niech Twój kierunek stanie się oczywisty. Wiem, że Pan się nie spóźnia i że w Twoim doskonałym czasie wszystko się ułoży. Ojcze, modlę się za tych, którzy walczą o swoją rodzinę, o swoje małżeństwo, o swoje dzieci. Wiem, że wróg próbował burzyć domy, wprowadzać podziały, powodować podziały. Ale dzisiaj w imieniu Jezusa ogłaszam przywrócenie. Niech Twoja miłość zagości w każdym domu. Niech zagoją się rany i wzmocnią się więzi rodzinne. Przynosi pojednanie i odnawia relacje. Panie, stawiam przed Tobą wszystkich, którzy przeżywają trudności finansowe. Wielu nie wie, jak zapłacić rachunki, martwią się o jutro. Ale oświadczam, że jesteś Bogiem zaopatrzenia, który nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Otwiera drzwi do zatrudnienia, przynosi nowe możliwości, wysyła nieoczekiwane zasoby. Niech nadejdzie czas dobrobytu i stabilności w tych życiach. Ojcze, modlę się za tych, którzy zmagają się z duchowymi walkami, atakami wroga, prześladowaniami i zazdrością. Wiem, że wróg stara się przeszkodzić postępowi Twoich dzieci. Ale w imieniu Jezusa oświadczam, że wszelkie złe uczynki są teraz usuwane. Niech każde przeciwne słowo zostanie unieważnione, niech każda pułapka zostanie zniszczona. Niech Twoje światło świeci jasno i rozprasza wszelką ciemność. Panie, wiem, że jesteś Bogiem powtórzeń, ale także rzeczy nowych. To, czego Pan dokonał w przeszłości, może dokonać także dzisiaj. Wiem, że Twoja moc nie ma granic i że żadna modlitwa zanoszona z wiarą nie wraca bez skutku. Zatem przywłaszczam sobie Twoją obietnicę i oświadczam, że teraz w moim życiu rozpoczyna się moment zwrotny. Umiłowany Ojcze, wysławiam Cię, Bo wiem, że już działasz. Wiem, że niemożliwe zostało już dokonane i że objawia się to, co nadprzyrodzone. Prorokuję, dziś będzie ostatni dzień bólu, opóźnienia, wątpliwości i cierpienia. Odtąd czeka mnie nowy czas osiągnięć i świadectw. Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że moje wołanie zostało wysłuchane. Dziękujemy, bo jesteś Bogiem wiernym, który nigdy nas nie opuszcza i zawsze przygotowuje dla nas to, co najlepsze. Wierzę, że nadszedł punkt zwrotny i że w ciągu jednego dnia moje życie zostanie przemienione na chwałę Twojego imienia. Amen. Mój bracie, moja siostro, Bóg jest ekspertem w zmienianiu historii w ciągu jednego dnia. W Biblii widzimy, że Józef w ciągu 24 godzin udał się z więzienia do pałacu, że lud izraelski przeprawił się przez morze i raz na zawsze został uwolniony od swoich prześladowców, a Łazarz został powołany ze śmierci do życia jednym słowem Jezusa. Jeśli Bóg zrobił to w przeszłości, może to zrobić także w Twoim życiu. Nic nie jest poza kontrolą Pana, a to, co dzisiaj wydaje się niemożliwe, jutro może być wspaniałym świadectwem. Uwierz, że nadszedł czas Twojego punktu zwrotnego, że niebiosa poruszają się na Twoją korzyść i że rozpoczyna się nowy cykl. Jeśli ta modlitwa przemówiła do Twojego serca, nie zatrzymuj tego błogosławieństwa dla siebie. Subskrybuj kanał, ponieważ Twoja subskrypcja jest bardzo ważna, abyśmy mogli nadal wprowadzać potężne modlitwy w Twoje życie. Zostaw swoją prośbę modlitewną w komentarzach, będę się za Tobą wstawiać. Niech Bóg Was potężnie błogosławi. Amen.